Preparat Rewitalizacja gleby to rozwiązanie dla wszystkich, którzy mają słabe, mało przepuszczalne gleby, czego konsekwencją jest słabej jakości trawnik. Bakterie zawarte w preparacie poprzez namnożenie napowietrzają i rewitalizują trawnik, przywracając mu zdrowy wygląd. Naturalny proces namnażania bakterii powoduje tworzenie się kanalików w glebie, które zapewniają wymianę gazową, co pozwala utrzymać trawnik w dobrym stanie. Preparat warto stosować głównie przed siewem lub rozłożeniem trawy z rolki, po zimie, po okresach z intensywnymi opadami deszczu, a także po intensywnym użytkowaniu trawnika. Najlepsze efekty daje wymieszanie preparatu z glebą. W przypadku rosnącego już trawnika zaleca się po zabiegu podlanie darni w celu przemieszczenia się preparatu w strefę korzeniową. Dawka to 20 g na 100 metrów trawnika, a ilość wody od 5 do 10 litrów na 100 m2 trawnika. Produkt ten skutecznie regeneruje i rekultywuje zdegradowane podłoże i polepsza strukturę gleby i zwiększa jej żyzność. Oprócz tego świetnie stymuluje rozwój systemu korzeniowego i przyspiesza mineralizację resztek po koszeniu.